Zuzia, mam sprawę. Czy ty możesz mi dzisiaj kryć? Słucham? Idę wieczorem do Oliwiera. Ty jesteś bezczelna. Po tym, co mi zrobiłaś? Stara, please, twój dom to jest jedyne miejsce, gdzie ja mogę iść na noc. Będziesz u niego nocować? No na noc. Proszę, proszę, proszę. Nie ma nawet najmniejszej opcji.
Ej, przecież to jest najlepszy sposób, żeby się zemścić.
Okej. Zgadzasz się? Tak, zgadzam się.
Łatwo poszło.
A ty gdzie taka wystrojona? Mamo, idę do Zuzi dzisiaj wieczorem. <laughs> Pa! Mhm. Dzień dobry, pani Aniu. Dzień dobry, Zuziu. A ty co tutaj robisz? Zakupy? A gdzie Oliwia? Oliwia? Mówiła, że, że jest u ciebie. Oliwia mówiła, że jest u mnie? Została w domu. Niestety Oliwii u mnie dzisiaj nie ma. Musiało zajść jakieś nieporozumienie. Dzwonię do niej. Koniecznie musimy sprawdzić, czy Oliwia jest bezpieczna. Dzwoni. Halo? Oliwia, gdzie ty teraz jesteś? Jak to gdzie? U Zuzi. Aha, czyli jesteście razem z Zuzią. Tak, jesteśmy razem. Ciekawe. To wiesz co? Daj mi Zuzię do telefonu. Tylko że Zuzia jest teraz w toalecie, więc nie może gadać. Spokojnie, ja poczekam. Mamy czas. Nie ma co, ona tam chyba na dłużej. Wiesz, jakie Zuzia ma problemy gastryczne. Słucham. Oczywiście, że nie ma co, bo Zuzia jest teraz ze mną. Czy to, Oliwia, masz mnie za kretynkę?